Zaczął przypływać.
Jak tam was budować?
Ki. Aj.
Brawo, Maria!
Bęcki, nie?
Gdyby oni zagrali na Orliku, to oni, oni by dostali dopiero bęcki.
Lepka idzie, teraz uwolnienie tutaj.
Daj, nie daj Natka.
Na chwilę coś można. Żeby dokładnie.
Jak ja sam.
Zero!
Tak.
Wszystko będę wiedział, czy jest. Oj!
To jest suche tak.
Ale kępy, co?
Wiesz, jak jest.
Co to za... Aj, aj! Nie zdążę.
Dobre. Starym stoi.
Jo. No teraz! Tu bliziutko akcyjka.
Brawo, Maria. Łapcie, łapcie, Jula!
Dawaj, Jula.
Jula, zerwij gdzieś w środek.
Ten z dychą kręci fajnie. Zobacz. Widziałeś?
Ma, ma, ma.
Maradona, kurde.
Ale już wcześniej wyszło piłka.
Tak.
Wcześniej wyszła, nie? Nasza powinna być.
No już.
Nie daj, Jula.
Super, Jula.
Brawo.
Blisko, Maria.
Ale na boisko wchodzi? Tą piłką? Dawaj, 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 Jula!
Co?
Nie trenowała tutaj właśnie? Ale gdzie?
Do linii.
W środku słychać. Jak tam zobacz, jak się zrobiło teraz rzadziutko, widzisz w środku?
Jest Maja przecież. Już za późno. Za późno.
Późno, wcześniej trochę.
Naprawdę, czasami trzeba pograć przez tył, żeby tu porozciągać, nie?
Nie daj, nie daj, nie daj, Maria.
Jakie piwki! Stoper to jest pewniak.
Olo.
Ej!
Powrót, powrót, Maria.
Brawo, Witka! Dawaj, Jula. Idziesz, idziesz, idziesz.
O, ale się wypluła tam. Jula, spróbuj to przenieść na drugą stronę.
Lepsze akcje. Zrobimy jakąś tam.
Brawo, Maria.
Jak to się za naszych czasów też mówiło, że strzał z Kazika, nie? No. Bierz go od razu. Jedzie.
Tak, szybko, Jula.
Brawo, Jula.
No.
Jula, bark, bark. Wyszła.
Wyszła.
Wyszła. Wyszła. No, w ogóle nie widać, albo powinny być gęściej te, te stożki.
Teraz.
Wyszło, no. Całym obwodem.
Spalony.
Brawo, Daria. Spalony.
Zostaw tylko pchnąć.
Dziuba.
Nie, ciepło, bo słońce.
Dawaj, dawaj. A.
Brawo, brawo, Natasza.
Tak nie wiem, kogo to był tak naprawdę.
To po nodze naszych poszło.
No.
Natasza.
Chyba dla nich.
Ale po nodze mu poszło chyba. To może odegrać, nie?
Ale na barze nie ma.
Dawaj, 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 do piły, do piły. Brawo, Maria! Zostaw, zostaw, no. Zostaw Martę.
Dwie minuty. Dwie, trzy.
Dawaj, Marta, dawaj. Daleko, przód.
Ten tam wszystko wyjaśni, ten stoperek.
Dawaj to, dawaj, dawaj, Dycka, brawo! I teraz dawaj. Brawo! Dawaj, dawaj, Maria!
Dobrze.
Idź, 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 goń go, goń, goń, goń!
Pogoń, pogoń, Jula. Odcinaj, Jula,
Dawaj piłę.
Dawaj, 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 Maria!
odcinaj tutaj.
No, to jest za duży.
Dawaj do niego!
Odcinaj.
To duży pewniak to jest.
Dawaj, Maria! Brawo!
Dobrze, Maria, super.
Dobrze, super.
Ale tu, a nie tam. No gdzie?
Super.
Brawo, Witka. Dobrze, nasza, brawo!
Super nasza.
Skacze do główki. Najmniejsza skacze do główki.
Super, ładnie.
Z drużyny, no.
Ładnie zatrzymał.
I trenuje. Uciekaj, urywa Jula!
Dawaj, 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 masz Julę!
Tu szeroko, tu szeroko.
Zbieraj to!
Uwolnienie.
Idź twoja!
Oj, jest! Pierwszy błąd.
Spokojnie.
Uważaj.
Nie no, co ty, zobacz.
Jeszcze Julka, jeszcze.
Tak, spokojnie.
Czas.
O, to Marianna jest. Brawo. Teraz Jula, teraz masz Marię.
Teraz, teraz.
I teraz szeroko.
Ach, prostopadle.
Ach, trzeba było teraz dać.
No, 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 no. Brawo. Teraz, teraz, teraz.
Nie było.
Co jest?
No co jest? Maria chyba.
Nie, no spokojnie, spokojnie, powolutku, powolutku.
Dawaj, Wika, dawaj.
Tak.
Dobrze, niech pobiegają. Spróbuj na Wiczkę.
Na Majkę tam środek. Dobrze, ładny wyrzut. Pięknie.
Dawaj, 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 dawaj.
Daj Maja.
Dawaj, dawaj, dawaj. Wiczka jest.
Ach, mogła uderzać.
Szkoda, nie? Wyjdzie.
Czas, czas.
Czas.
Dobrze, i czas.
Ruch Jula! Tak, to nic się nie da.
Dawaj, Jula, dawaj!
Nie ma lekko, nie ma.
Dobrze.
Oj, ostro, ostro.
Tak, dobrze Maria.
Super!
Za późno, to z pierwszej miało być.
Tak, z pierwszej, z pierwszej.
Ach, kur...
Dawaj, Jula, dawaj, Jula!
Ja do tyłu zagraj, do...
Dobrze, dobrze, Jula.
do
Pewnie.
Dobrze, brawo.
Tak.
Nasze. Tak. Poczekaj, zmiana.
Bramka miała.
Ale nie, Marianka schodzi.
Tak, ale bramka też jest.
Do karnych chcą, czy co?
Powołany na mecz i siedzisz cały mecz na ławce, nie?
Pięknie.
Dobrze. Coraz bliżej. Coraz bliżej. Ta piąta by się przydała, nie?
Tak, spokojnie.
Takie pięć i dwa.
Taka manita.
Tak. Dawać dziewczyny, dawać.
Ładnie.
Brawo, brawo Natka!
Rzuć, rzuć, rzuć!
Dawaj Maja, dawaj!
Kosa!
Poszło po butach.
No, coś powiedzieć, ale się ugryzł.
Dawaj Julka.
<laughs>
Uważaj. Idziesz, idziesz,
Spalony.
Teraz był.
idziesz, idziesz. Gdzie spalony?
Te,
Spalony Maria Maria.
Teraz był, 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 był.
teraz był, był. Teraz był, był, był. Teraz był, był, był. Mocno.
W linię, w linię.
Ja tam lubiłem takich kurwa napastników.
Brawo.
Bramę, bramę tam Maria, bramę wrzucę jak najdalej.
Rzucaj.
To nie ma co tu myśleć.
Ja, dawaj. Dawaj, dawaj.
Ale ja się nie śmieję, bo ja też takie dostaję od Julii.
Ja myślałam, że nie, nie będzie słyszała, nie? <laughs> Kilka razy bo nic nie mówiła.
Palił?
Dobrze, palił i to ja.
Palił, palił.
Ale w jaką dziurę wpadła, nie? Ale nie, szkoda, że bliżej <laughs> stała w tę dziurę i to bramę.
A nie ta.
Dawaj, Maria.
Brawo, Maria.
Super, Maria.
Super.
Wiadomo, może że ją zrobi tak, nie? A teraz, teraz, teraz dawaj jedna!
Kręci.
Dawaj, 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 szybsza jesteś, brawo!
Super, Daria.
Jeszcze, jeszcze. Myślałam, że będzie trójkę, nie?
Daria, to jest
Super, Wika.
Brawo, Wika.
Kostkę dostała.
Ładnie.
Dawaj, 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 dawaj!
Nie, takie było, nie, to nie.
Ją boli ten, bo dostała w piętę, nie?
No.
Tak.
Dawaj, dawaj i... Dawaj, Maria.
Brawo.
Brawo. Dawaj, Marianka, nie daj.
Spokojnie.
Brawo, Marianna.
Oj, tutaj tak ci powiem. Nie, spokój. Jest.
Tylko że ja coś czuję, że to może być kariera jak nasz, wiesz, gwiazda i kręcisz, kręcisz, a później to już nie będą dawać ci kręcić, tylko ci wejdzie ciałem i do widzenia, nie? To jest, wiesz, piłka jest dobra na jednego, dwóch, nie? Ale...
Tylko pytanie jeszcze na jakim poziomie.
Ale za dużo to też. Tak. Tak, był pierwszy pokonany.
Dawaj, dawaj, Magda.
No, ale piłeczka, ojena.
Dawaj, Maja!
Pęk.
Ale dobre, dobre.
Super podanie, Jula.
Masz Andrynka?
Pogoń, pogoń, Jula!
Nie odpuszczaj!
Brawo, widzisz?
Brawo, Julka. Teraz Wiczka!
Dawaj, dawaj, w linię, w linię, w linię.
Zile.
Spalonego nie ma. Tak, super.
Dawaj, Maja, dawaj, dawaj, Maja, dawaj!
No teraz!
Pytałem. Uderz to, uderz.
Może teraz.
Nie, za późno. Za późno. Chciałby uderzać pierwszy.
Aj, aj, aj.
O tak.
Tak.
Nie daj, Kasia! Dobrze, teraz Wika.
Pięknie.
No może teraz.
A.
Nasza, dawaj, Wika.
Spokojnie, spokojnie.
Spokojnie, dziewczyny. Masz Julę.
Urwij, Jula, urwij się.
Dawaj, Majka!
Tak, dobrze.
Brawo.
Super, super.
No jedź, jedź!
Dawaj!
Aj, ruch.
Aj, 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 nasza, ruch, ruch!
Jula. Jula. A tą dychę to trzeba z bara. I ma leżeć.
O!
Dwa, trzy razy i mu kiwki przejdą z głowy.
Ty źle schodzisz, nie?
Jula.